Witajcie w kolejnym krótkim filmie. Tym razem pszczelarz z Beskidu Niskiego znalazł się nad polskim morzem. Także z południa przenosimy się na północ. Pszczoły zakarmione. Przygotowują się już same do zimy. Układają sobie gniazda jeszcze jak mogą, a robota pszczelarza już praktycznie zrobiona, więc można było wybrać się na wakacje. Trochę jesienne wakacje, ale pogoda tutaj u nas w Jarosławcu, gdzie jesteśmy, na Pomorzu Środkowym, to już województwo zachodniopomorskie. Jest dzisiaj super, trochę wieje, trochę fale sztormowe, ale pogoda jest piękna i tak to u nas wygląda. Także pozdrowienia z nad Bałtyku.